Analizować, a dzisiejszy raport ze szczególną uwagą powinni śledzić wszyscy fani Gwiezdnych Wojen. Po raz pierwszy odbywa się ich światowy zlot w Bydgoszczy. Po ciemnej stronie mocy jest już nasza reporterka Ola Kozera.
Oczywiście całe nogi, całe ręce, płaszcze chroniące przed słońcem, więc na pewno jak jeszcze słoneczko poświeci, jakieś 10-15 stopni pójdzie w górę, to im będzie naprawdę dobrze, będą czuli się jak lata.
Dokładnie 30 lat temu George Lucas zrealizował film Imperium kontratakuje, drugi w kolejności film sagi, swojej gwiezdnej sagi.
I ciekawe, co mamy jeszcze tutaj. Mamy damskiego kostium Raidera
Dziś w Bydgoszczy cała ta galaktyka zawitała do tego pięknego miasta.
z małym tutaj zabytkiem, który pewnie niedługo wyrośnie na dużego Tuskena.
Zaproszenie przyjął sam Lord Vader, dokładnie aktor i odtwórca kultowej roli Dartha Vadera David Prowse.
Mały Tusken do roku 16 roku życia chodził właśnie tak ubrany, jak ten tutaj mały, dopiero po 16 roku życia, więc jak gdyby już osiągał u Tuskena pełnoletność,
To nie jedyna atrakcja, jaką Bydgoszcz przygotował dla fanów Gwiezdnych Wojen. Przez cały dzień będzie można spotkać się z twórcami replik broni, porozmawiać z kolekcjonerami, zapoznać się z techniką laserowego paintballa.
i zmieniał kostium właśnie na damski, bo jeszcze kostium męski. Co ciekawe, damski Tusken również widzimy oczywiście obrys maski całym swojego.
Będzie można też przetestować najnowszą grę z serii Gwiezdnych Wojen. To będzie gra The Old Republic, najnowsza gra, która ukazuje się na rynku.
Jedyne podobne rzeczy to są rozwiązane rączki i zawiązane nogi.
Będzie można też zobaczyć makietę Lorda Vadera w skali 1:1, uwaga, z klocków Lego.
Specjalne bransolety na rękę, no i taka torba, na której, możesz pokazać torbę, na której mamy kły szczura pustynnego, bo Tuskeni bardzo lubili polować na szczury pustynne, a one miały ponad 2 metry, to nie były strzelce.
Moment, na który wszyscy czekają, to instalacja balonowa, na której Lord Vader zmierzy się dzisiaj z mistrzem Yodą. To niewiarygodne wydarzenie dla wszystkich fanów Gwiezdnych Wojen.
No i oczywiście, jak Tuskeni polowali, to tutaj damy później sobie przywdziewały te kły.
Niestety w Bydgoszczy zabraknie ważnego gościa, zabraknie
Dobrze, dziękuję pięknie, Tuskeno.
Tomasza Bednarka, który udzielał głosu Anakinowi Skywalkerowi, czyli młodemu Lordowi Vaderowi.
Przejdziemy teraz na tą jasną stronę mocy, czyli do Rebel Legionu Eagle Birds.
Aktora niestety nie zobaczymy z przyczyn osobistych, nie dotarł do Bydgoszczy.
Zacznijmy od podstawowej jednostki, czyli...
Dziękuję bardzo. Do Bydgoszczy będziemy jeszcze wracać. Tam jest Aleksandra Kozera po ciemnej stronie mocy.
O, jest.